Cześć, witam Was serdecznie. Mam nadzieję, że Was wszystko w porządku. Dzisiaj zapraszam Was na filmik z zakupami z Ameryki, ze Stanów. Zrobiłam szybki mig i zmieniłam bluzkę, aby się wydawało, że wyglądam inaczej. Ha! Okej. Dziękuję Paulinie X B B za pomoc w zakupach. Powód, dla którego robię to w ten sposób, jest taki, że generalnie kumuluję zakupy przez Paulinę, u Pauliny i później wysyłamy to jedną paczką, aby zaoszczędzić na przesyłce. A także część rzeczy po prostu nie jest jeszcze dostępna tutaj w Wielkiej Brytanii, a e, ani w Europie, a ja mam chętkę na niej, dlatego, dlatego chciałam spróbować. Pokażę Wam już kilka perełek, na które czekałam bardzo i które bardzo mnie intrygowały od dłuższego czasu. Jedną z nich jest na pewno, są na pewno kosmetyki od Jordan Samuel Skin. Pierwszym z nich jest e, taki żel, żel do e, demakijażu, do mycia twarzy. I Jordan to e, e, facet, którego, e, który ma swój kanał na YouTubie i nie wiem czemu nie jest zbyt popularny. Moim zdaniem to się powinno zmienić i domyślam się, że to się niedługo stanie. Jordan to bardzo ciekawa osobowość i z tego, co dowiedziałam się oglądając jego filmy, ten żel powstał um, inspiracją do niego właśnie byli tancerze baletu, a to z tego względu, że zazwyczaj ich skóra niestety nie była, nie jest w tej zbyt dobrej kondycji, dlatego że podczas występów muszą mieć na twarzy zaaplikowany bardzo grubą warstwę makijażu, często która, która bardzo trudno zmyć. I ten produkt podobno miał pomagać i pomaga właśnie tym osobom. Usuwa krem z filtrem S P F, usuwa tłuszcz, usuwa makijaż, usuwa zanieczyszczenia. I mm, skusiłam się. Już nie pamiętam, wiecie, ile kosztuje. Przepraszam, zostawię Wam link na dole, także um, tam możecie to sprawdzić. Wiem, że z tego, co mówił mi Jordan, znaczy nie mi, tylko wszystkim, że podobno będzie miał niedługo przedstawiciela w Europie. Trzymamy kciuki, bo uważam, że jego kosmetyki są naprawdę fantastyczne. Co jest jeszcze fajnego? On sprzedaje je bezpośrednio e, od siebie, nie są robione w jakichś ogromnych ilościach. I co e, tutaj jest coś takiego, że omijamy środkowego pana, środkowego e, przedstawiciela, czyli nie jest naliczona jakaś ogromna marża na te kosmetyki, a ich skład i jakość jest naprawdę bardzo wysoka. I tak jak nie spodziewałam się po pierwsze zapachu, myślałam, że będzie jakoś tak, nie wiem, brzydko pachniał, a on przecudownie pachnie. I to, jak fajnie sprawdza się do usunięcia makijażu, też mnie zachwyciło. I już zastanawiam się, czy aby nie kupić kolejnej tubki, bo jest to naprawdę bardzo, bardzo fajny środek do oczyszczenia twarzy. Jeżeli chodzi o oczy, nie, nie, mydli, znaczy nie, nie sprawia, że są za mgłą. Co bym tylko jeszcze poleciła? Ja zawsze myję twarz dwa razy i tego kosmetyku używam do pierwszego mycia w tym momencie. Chociaż czasami też mieszam go na przykład z mleczkiem z Naturativ, które też bardzo lubię. Ale jeżeli chodzi o usunięcie makijażu, to jest świetny kosmetyk. Ja lubię w swojej kosmetyczce mieć kilka takich, tego typu kosmetyków i ten jest jednym z tych, do którego na pewno będę z chęcią wracać. Kolejna rzecz, którą, na którą czekałam też już bardzo długo, to jego serum, Hydrate Serum, które wygląda w ten sposób. Tutaj nie chcemy złapać ostrości, o, już jest. Tutaj możecie zobaczyć jego skład, bardzo prosty, a działanie też po raz kolejny bardzo dobre. Mi skończyło się moje serum nawilżające z Ordinary, The Ordinary, też je bardzo lubiłam. I ja już wiem o tym, że moja skóra potrzebuje takiego serum z kwasem hialuronowym w swojej, w mojej, w mojej pielęgnacji potrzebuje takiego serum. Co jest jeszcze fajnego, że Jordan właśnie w swojej tej kolekcji ma tylko kilka kosmetyków. I jego zdaniem używanie ich zbyt dużej ilości nie, nie, nie działa pozytywnie na naszą skórę. I oczywiście on zachwala i namawia do tego, aby stosować tylko kosmetyki, które on ma. Tam są chyba trzy czy cztery teraz i ma jedną z retinolem, którego już na razie nie mogę stosować, ale jak tylko będę mogła, to też na pewno go zakupię. W każdym razie, jeżeli szukacie o fajne serum, o też nie, nie, niedużej cenie, a naprawdę dobrym składzie, to polecam Wam, to polecam Wam te. Oczywiście im dłużej go będę stosowała, tym będę mogła się Wam powiedzieć więcej na jego temat. Kolejna rzecz, która była na mojej chciej liście już od bardzo długiego czasu, to dezodorant z firmy Meow Meow Tweet. Miau Meow Tweet, może tak to się powinno powiedzieć. Miau. Po raz kolejny moja twarz przeszkadza w złapaniu ostrości. I ja o tej firmie słyszałam też już wiele, wiele dobrego. I to jest między innymi jedna z rzeczy, którą, którą chciałam spróbować, z tego względu, że jest to dezodorant, który nie ma tutaj w składzie. E, ten akurat ma, przepraszam, ale jest wersja, wersja bez e, sody oczyszczonej i mm, w słoiku. Zobaczyłam, że jest ta w tubce. Po pierwsze, na początku myślałam, że będzie o wiele to większa tubka, a okazuje się, że jest mniejsza niż myślałam. Tu jest tylko pięćdziesiąt gramów. Tu jest zapach e, cytryna i eukaliptus. Jeszcze go nie próbowałam. Ten, ten karton w ogóle jest, ten, to opakowanie jest kartonowe, <laughs> tak, tak w ogóle. I wyciska się go w ten sposób. Bardzo ekologiczne. Nie spodziewałam się czegoś takiego, muszę Wam powiedzieć. Ale oczywiście dam Wam znać, czy się sprawdzę, czy nie. W tym momencie moim ulubieńcem jest dezodorant z firmy Schmidt's. Ja też go kupiłam przed Schmidtsem, ale dlatego, że nastąpiło opóźnienie w wysłaniu paczki, dlatego musiałam kupić sobie Schmidtsa, żeby go używać i w tym momencie mówiłam Wam też o nim chyba w zeszłym miesiącu w ulubieńcach, bo uwielbiam go. To jest nowość, zobaczymy, jak się będzie sprawdzał. Chodził za mną jakiegoś czasu, w Europie niestety nie jest dostępny. Um, kolejna rzecz to podkład. Podkład z firmy Juicy Beauty, Phyto Pigments Flawless Serum, Serum Foundation, który wygląda w ten sposób i ja mam go w kolorze, już Wam mówię, um, zero osiem krem. Idealnie się do mojej skóry dopasowuje, mam go w tym momencie na twarzy. Nagram Wam też odcinek, w którym e, mówię Wam o nim troszeczkę więcej. Jest bardzo płynny, nie ma jakiegoś gigantycznego krycia, ale moim zdaniem na mojej skórze wygląda bardzo dobrze, dobrze się na nie trzyma. Nie tak, że wiecie, cały dzień jak załóżmy jakiś taki podkład drogeryjny, nie, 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 nie. Ale moim zdaniem wygląda o wiele bardziej naturalnie niż na przykład y, podkład czternaście E Cosmetics, który naturalnie też Wam pokazywałam jakiś czas temu. Tamten mi się kończy, dlatego kupiłam y, ten i jak na razie jesteśmy ze sobą bardzo zadowoleni i naprawdę jest super. Kolejna rzecz, którą kupiłam, już Paulina pewnie wzdychała, jak kolejna rzecz, którą wymyśliłam, ale szukałam też naturalnego e, korektora pod oczy, korektora generalnie i pokazywałam Wam ostatnio ten start. Moim zdaniem to nie jest coś e, warte hype'u, mówiłam Wam o tym wcześniej i znalazłam jego zamiennik o jeszcze lepszym składzie, Hynt Beauty.
Tak już takie maluśkie coś. Tutaj mamy skład, nie wiem, tutaj Wam pokażę, może na kartoniku będzie to lepiej widoczne. I co jest w nim fajnego, to to, że on, z tego co tutaj widziałam, <laughs> mam nadzieję, że nie, nie ominęło mi gdzieś, on nie ma tutaj w swoim składzie oleju kokosowego. Olej kokosowego, który niestety moja twarz nie akceptuje i bardzo często po nim mnie wysypuje. A ja tego chcę jak najbardziej uniknąć w tym momencie. I jest to Duet Perfecting Concealer, ja mam go w kolorze zero dwa Light i mówię Wam, to jest po prostu magia. W tym momencie jestem zachwycona z krycia, maluśkie opakowanie, mam nadzieję, że na jakiś czas mi wystarczy. Moim zdaniem on nie był lepszy od, od kultowego kosmetyku R M S Beauty, nie, tego nie pamiętam jak on się nazywa, ale patrzcie, jakie słodkie jeszcze różowe opakowanie. Jest świetny, kosztuje nawet mniej, jeśli się nie mylę. I wiem, że też poszukam Wam, chyba mają przedstawiciela teraz w Europie. Poszukam Wam, znajdę. Moim zdaniem świetny korektor, oby mi się sprawdza tak dobrze, jak w tym momencie jestem z niego zadowolona. E, bardzo. Okej. Kolejna rzecz to ym, spray, e, Makeup Setting Spray z zielonej herbaty i aloesu, e, który jest organiczny, mm, z kwasem hialuronowym i to jest generalnie S P F, czyli filtr w sprayu. Tutaj skład taki, wiecie, jest no niby organiczny. Oczywiście na pierwszym miejscu jest alkohol i to czuć, słuchajcie, no ale i nie ma chyba innej formy w sprayu, aby nie było tam alkoholu. Em, I e, nie testowałam go jeszcze zbyt, zbyt wiele, tak wygląda opakowanie. Em, Paulina mi go kupiła chyba w T K Maxie jakoś, nie pam-, nie pamiętam. Wiem, że kosztował dużo mniej niż u nas, dlatego, e, skorzystałam z tej okazji, że akurat z wami paczkę i, em, zobaczymy, jak się będzie sprawdzał. To nie jest S P F pięćdziesiąt trzydzieści, ale, e, mam spray, znaczy nie mam spray, tylko kupiłam w tym roku, też nie mogę otworzyć szuflady, wybaczcie mi, em, tubkę drugą już, e, tego, mm, kremu B B, matu-, matującego, który naprawdę matuje, mm, który używałam z Cooli, ale wiecie co, nie wiem czemu, mam wrażenie, że mnie właśnie zapycha w tym roku. Nie wiem, co się stało, czy to możliwe, czy nie, ale, y, jeszcze testuję, bo próbuję wy-, wyeliminować i z-, domyślić się, co takiego szkodzi mojej skórze, mojemu, mojemu czołowi naj-, najbardziej. To chyba wszystko, jeżeli chodzi o zakupy. Mam nadzieję, że nie zapomniałam o czymś. A teraz Wam pokażę jeszcze kilka rzeczy, które dostałam w prezencie. Między innymi Bosia, Boskia, Detoxifying Cleanser, który wygląda w ten sposób. Taki czarna maść. Coś takiego. Em, kilka płatków złuszczających z kwasem glikolowym. Kane and Austin, tak. Tutaj też one są, ale zawsze chciałam je wypróbować. Em, z kos-, e, z Fresh Rose Face Mask jestem bardzo ciekawa, bo dużo też o tym słyszałam. Muszę generalnie też powąchać perfumy z firmy Fresh. Dajcie mi znać, chyba gdzieś w Londynie jest jakiś sklep, tylko gdzieś w centrum, nie po drodze mi tam, ale mm, Czytam opis i domyślam się, że to byłoby coś, co mogłabym się, w czym mogłabym się potencjalnie zakochać. Kolejna rzecz to coś z Kiehl'sa, Energizing Radiance Mask. Ja uwielbiam maseczki, dlatego na pewno wypróbuję. Tak wygląda opakowanie. I jeszcze coś, słuchajcie, z firmy The Ordinary, siedem procent tonik z kwasem glikolowym. I wiecie, fajne w ogóle opakowanie, podoba mi się butelka. I ja na początku, jak użyłam tego po raz pierwszy, wow. Po raz drugi, wow. A potem coś czuję, coś mi tutaj wysypuje. Sprawdziłam skład, bo tutaj oczywiście nie ma składu i okazuje się, że ma ten cholerny składnik, na który mam uczulenie. Także na początku działa, a potem mam takie delikatne po prostu zaczerwienienie. Nie mogę go używać, ale pewnie dam komuś z moich koleżanek. Um, szkoda wielka, bo potencjalnie naprawdę to jest super gość, ale niestety u mnie się nie mogę go używać. Chyba mam uczulenie na coś jeszcze, wiecie. Próbuję zgadnąć co. Napiszcie mi w ogóle w komentarzach, jeżeli macie ochotę i czas, yy, na jakie Wy jesteście składniki w kosmetykach uczulone. Bardzo wiele z Was pyta mnie, jak ja odkryłam ten składnik. To był całkiem przypadek i naprawdę miałam to szczęście, że akurat skorzystałam z kosmetyku, który miał tylko trzy składniki i skoro wcześniej próbowałam dwa inne składniki, a ten trzeci był tym konserwantem i później co się okazało, że wszelkie inne kremy, które stosowałam, miały go też w swoim składzie, tak jakoś po prostu mi wyszło, że na to mam uczulenie. Mam ochotę zrobić sobie naprawdę jakieś testy uczuleniowe, bo to by rozwiązało tak wiele problemów, naprawdę kosmetycznych, tylko później znaleźć kosmetyk, który by idealnie pasował. Wiem, że dużo osób narzeka na masło shea i nie wiem, mi się wydaje, że u mnie nie jest z tym problem, ale może nie wiem. Wiem o tym, że podstawą mojej pielęgnacji jest dokładne oczyszczenie twarzy, to jest klucz do sukcesu, właśnie kwas hialuronowy, czyli dokładne nawilżenie, a potem jakiś krem albo olejek i to wszystko, słuchajcie, tam za dużo nie potrzebuję. E, tak to wygląda u mnie. Okej, rozgadałam się jak zwykle, przepraszam Was najmocniej, ale wiecie, to jestem ja. E, bardzo serdecznie Was pozdrawiam i mm, trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia, usłyszenia w następnych odcinkach od Dagosławy. Pa, pa.